A więc kontynuujemy poprzednią misję. Jak widzimy, musimy dotrzeć do... Sprawdź placówkę badawczą Długi Cień. Gdziekolwiek ona jest. Nazwa normalnie kusząca. Długi Cień. Długie to, długi to może być Wacek. A nie cień. No w sumie cień też. Ale pewnie każdemu się kojarzy długi z tym, co ja. Z tym, co mi. Z tym, co ja, Boże, z tym, co ja. Albo to ja jestem tylko taki zboczony. Jupi, jak... Jupi, motherfucker. Dobra. I co teraz? Użyj skanera dłoni przed bramą, aby wejść do bazy. Bez wzbudzenia podejrzeń. Tak, tylko... Tu jest skaner, zdałoby się jakiegoś żołnierzyka wziąć. Koci są na czerwono. A ten jest teraz na biało, szybko. Mam cię, sukinsynu. Nie zauważył nikt, nie. Dobra, ja se... No co ty robisz też w ryj? Dobra. Idziemy. Poziało. Ty jeb... Tak, tej łapy nawet nie widać, że on tam kładzie. A tu się kładzie łapę, dobra, myślę, że tam wyżej. Tram tam, zwiedzam sobie ładnie, pięknie. Co, nie mogę? Oj, coś tu czuję kłopoty. Coś czuję kłopoty, nie wiedzieć czemu. Hmm, i co to? Co oni mają? Lol, złapali tego bydlaka. Jakim cudem? No i czemu ja zawsze muszę się z nimi bić, z tymi wielkimi? Przecież to oni go złapali, to niech go trzymają, a nie... No. No jak ten, że ja go pokonam. Po chuj do raju. Dobra, gdzie to było? Gdzie jest ta wyrzutnia rakiet?
What the hell is this thing?
Gdzie ona jest? Tu jest, one wszędzie są, a ja szukam.
Eat this!
O, chyba nie tam.
Let go!
Zdychaj, szujo. Spacja, unik. Kurde, twarda suka jest. Ciężko będzie mi się... Spacja, unik. Ciekawe, jak ja mam życie naładować. Oj, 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 to będzie ciężko, zdałoby się kogoś zeżreć. No, bo długo to ja nie wytrzymam. Dawaj, żryj go.
Dobra, jeszcze jeden. Żyj! Gdzie jest ten jeszcze jeden? Jeszcze ktoś tu był. Pieprzona hydra. Nie no, już nikogo nie ma. Go by się zdało wziąć tą bazukę. Dobra. Teraz biorę bazukę. No bierz. Czemu nie mogę jej wziąć? Dobra, na razie będę biegł w kółko, jak ona zaatakuje. Kurde, i właśnie zaatakowała. Chyba, do... nie wiem, czy dostała, czy nie dostała. Jak zaatakuje teraz, to będę do niej strzelał. Dobra, i teraz. No uciekaj, downie. A ty hydro atakuj. Dobra. Grunt to znaleźć odpowiedni. Dobra. Grunt to znaleźć odpowiednie te... Odpowiednią taktykę. Zdychaj, szmato. Fakt, że nie mam prawie żyć. Dobra, jeszcze raz chyba i po niej. No czemu on nie może wziąć tej bazuki? Tu jest jakaś, szybko. Nie chcę przegrać teraz. Zdychaj, szmato. Ile się przez ciebie namęczyłem, już prawie myślałem, że zginę. Teraz to będzie coś. I jebut. Fajnie ją przeciął. I jebut. To po cholerę oni takie gówno łapią. Jeśli to był pierwszy potwór, a ja już miałem z nim problemy, to dopiero będzie potem. Jepikaj, motherfucker. Może nową moc osiągnąłem jakąś. No, coś czuję się silniejszy. Mam jakieś krzywe łapy. <laughs> Haha, wolałem pazury, lepiej wyglądał.
Jak mam ich zabić?
Corporal, this is Bellamy. Why am I getting reports that Hydra is dead?
Pyk, pyk, pociacham ich. Wyglądało, że jest ich dużo, a jak widać, o, pociachałem sobie ich.
You can go to your fucking dance class later.
Tego se wezmę, zjem.
That is months of research ruined.
I co, po wszystkich.
Kill him. Kill him now!
Teraz co, wyjdź z placówki badawczej. Którędy? Gdzie jest to wyjście? Ja tego wyjścia nie widzę. Może gdzieś tu u góry. Boże, znowu jestem lewy i nie widzę. Dobra, zobaczymy tu po schodkach. Kurde! Skacz jak pieprzona małpa. Gdzie jest to wyjście? Nie wiem, jak ja żem tu wlazł i gdzie żem wlazł, ale dobra. Don't move! Tak, tak mi suko narobisz. Aby wykonać atak czarna dziura. Ale jaja.
Shit. Well, that makes things easy.
Coś nie wydaje mi się, abym ja to umiał robić. Albo za zapomnę, nie umiem tyle robić rzeczy na raz. Bo się gubię, dlatego nie gram w jakieś R P G itp itd.
Visual on Tango.
No ale dobra, sprawdzimy.
Engage. Engage.
Jeszcze helikopter pieprzony. Łapta, o, rozpieprzę was wszystkich, helikopter też rozwaliłem autem. Dobra, ja tu się zaraz przemienię. Aż kurde. No to nie wiem, jakbym mógł pieprznąć ten helikopter autem na przykład, no sprawdzimy. Miałem go chyba.
Damn, I'm a walking no-fly zone.
O! Dobra, teraz tylko wystarczy, że wejdę sobie na budynek. Zmienię się. No i co? Już powinni mnie nie poznawać. Pyk, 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 już wszystko. Trzy to moce. A już mam dwie. Udało mi się je, ale jestem fajny. Misja ukończona, ukończona, dobra, idę. Pazurzyska, jak się wybiera to drugie? Żebym wiedział na przyszłość.
Bert, this is Bellamy. The facility is a disaster.
Ale mam pazury.
A hostile destroyed the Hydra and...
Ale nie wiem, na czym to polega, co tylko to łapie i nic więcej i bije chyba tak.
We've extracted enough D N A from the Hydra to complete phase one. We're almost ready to move on phase two.
Dobra.
He's targeting my men, Bert.
Może oni teraz nie mają co co robić, tylko gadać?
I could be next. I need out of here. It's not safe anymore.
He, fajne.
I'll talk Doctor Rooks. We'll see what we can do.
Już taki grubszy taki jestem, o, przypakowany.
Phase two, huh? Phase two of what?
Dobra. Teraz co tutaj? Aha, tu mam zdolności, ale nie da się chyba ich wybierać. Mam dwie. Misja odblokowana G. No zobaczę, co mam bliżej, czy G, czy R. Szczur laboratoryjny. Idę sobie do R. Albo do G, nie wiem, zobaczę, gdzie co będę miał bliżej. Wejdę sobie po budynku. E, e, e. We, oh, he. Daleko się oddaliłem od tych punktów. Dobra, idę do G, zobaczę. To już tutaj. No rusz dupę. Gdzie to jest? Ale pierdyknę. Dobra. Pyk. Boże. O co im chodzi? Dobra, przemienię się w zwykłego. No i co? I spadam w dół. Ale pierdyknę. Uff. Dobra. Ale się boją, przemiana w siebie, yeah.
Father, I'm here, James.
Further.
Listen, I reestablished contact with a source. Okay, she, she goes by Athena. She told me about another place Blackwatch runs, a place where a lot of civilians go in, but nobody sees them coming out.
Tak, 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 no. Pogadaj se, pogadaj, ja se posłucham.
I'll handle it.
O, mam normalnie wizję. Testował potwory Gentegów, wypuszczając je, aby atakowały niewinną ludność cywilną. Co ty gadasz? Też się cieszę. Udaj się do strefy testów Jefferson, aby przetrwać testy Genku prowadzone na cywilach.
All right, we're nearly finished hosing out the last cell.
Dobra.
Give us ten minutes and then you can unload the whiners.
Tak więc za chwilę się udamy tam. Ja teraz zapiszę. Do zobaczenia za chwilę. Na razie.